Hej, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku serii Pokemon Emerald, wędrując przez Hoenn. Tak jest, wreszcie nadszedł ten czas, wreszcie nadeszła nowa seria. I niby to jest to pierwszy odcinek, ale pozostanę przy starej numeracji, bo chcę po prostu wiedzieć, ile odcinków zajmie mi przejście, całkowite przejście gry Pokemon Emerald. Dlatego będzie to odcinek 83. No i odcinek pod tytułem Nowy Początek. Dlaczego nowy początek? Bo w tym odcinku jakby nasza historia rozpocznie się na nowo. Ale zresztą, co wam będę dużo mówił? Zaczynajmy odcinek! No i tak, co prawda ostatnio zakończyliśmy grę w naszym domu, a w lidze Pokémon. No i cóż, po jej przejściu gra automatycznie przenosi nas do naszego pokoju. Tak, i nie ma to jak nasz pokój, nasza lalka Mudkipa, nasz telewizor, nasz GameCube, nasz zegarek, który nawet całkiem dobrze chodzi, nasz komputer, nasza książka, nasze łóżko i tak dalej. No i co tu mamy w telewizji? W poszukiwaniu trenerów. Aha. Czyli to jak rozwaliśmy Gabi i Taja na ścieżce 120. Tak. No, Lanturnem i Glalim. Tak, Glali użył Cruncha. No i wszystko jasne. A więc tak. Zerknijmy jeszcze na nasze Pokemony. Gdzieś wyczytałem, że ktoś powiedział, że ja je trenuję, a nie bardzo miałem jak je trenować, bo nie znaleźliśmy... Aj, ominąłby nas wtedy duży kawałek zdarzeń, że tak powiem. I dlatego ich nie trenowałem. No dobra, więc... Miejscami możecie mnie trochę niewyraźnie... Znaczy mogę mówić troszeczkę niewyraźnie, bo jem cukierka, takie uprzedzenie dla was. Ale dobra. I proszę bardzo, na dole jest też nasz ojciec. Hej, to Brandon. Już trochę minęło, od kiedy ostatnio się widziałem, ale wyglądasz na silniejszego. Przynajmniej mam takie wrażenie. Ale twój staruszek jeszcze się nie poddaje. Ach tak, mam coś dla ciebie. To przyszło od jakiegoś pana Braineya. Dostaliśmy SS Ticket. Włożyliśmy go do przedmiotów kluczowych. To bilet na prom? O ile dobrze pamiętam, to przystanie są w Slateport i Lilycove.
Lepiej wrócę na stadion w Petalburg. Dziękuję ci, mamo, że zajęłaś się domem. Tak, i nasz ojciec poszedł. Dużo na mnie pogadał. Ten twój ojciec przyszedł pierwszy raz do domu i mówił tylko o Pokemonach. Powinien zrelaksować się i posiedzieć trochę dłużej. O, coś jest w telewizji. Są jakieś nowe wiadomości? Przedstawiamy wam ostrzegający artykuł. Mam doniesienia, że na terenie całego Hoenn lata zakłócenia Pokémon jakiegoś tam koloru. Nie wiem jakiego. Obecnie nie możemy zidentyfikować tego Pokemona. Teraz wracamy do normalnego programu. Ciekawe. Brandon, słyszałeś to? Speaker powiedział, że jakiego koloru był ten Pokémon? Tak, ja słyszałem tylko bzz. No i teraz musimy zdecydować, jakiego koloru ma być ten Pokémon. Czy ma być czerwony, czy niebieski. Zapewne domyślacie się, o co w tym chodzi. A chodzi o to, że po Hoenn będzie teraz latał Pokémon Latios bądź Latias. W zależności jaki kolor wybierzemy. Jeżeli wybierzemy czerwony, będzie to Latias, a jeżeli niebieski, to będzie Latios. Ja wolę Latiosa, więc będzie to Pokémon niebieski. To już jest coś. Wciąż są jeszcze nieznane Pokemony. Tak, wciąż jest ich pełno. No to cóż, opuśćmy nasz rodzinny domek i wyjdźmy dalej. No i proszę, przed domem stoi profesor Birch i May. Proszę, proszę, Brandon. Dobrze sobie poradziłeś. Już kiedy pierwszy raz cię zobaczyłem, wiedziałem, że jest w tobie coś niezwykłego. Ale nigdy bym się tego nie spodziewał. Ach tak. Wciąż masz Pokédex, który ci dałem? Muszę ci coś pokazać. Chodźmy do mojego laboratorium. I poszliśmy z profesorem do jego laboratorium. Teraz Brandon i May, wy dwoje pomagaliście mi uczyć się o Pokemonach. Dziękuję za waszą pomoc. Nowe wiadomości ujrzały światło dzienne. Pojawiły się w Hoenn Pokemony z innych regionów. To pokazuje, jak bogate i zróżnicowane może być środowisko w Hoenn. Dlatego uważam, że konieczne jest uaktualnienie Pokemonów do trybu światowego. Teraz pokażcie mi swoje Pokédexy. Albo międzynarodowego. Nie wiem, w każdym razie... <laughs> Fajnie, że też Fajnie, że też i mój Pokédex będzie uaktualniony. To dlatego, że będziesz łapał dużo Pokemonów, Brandon. Tak, profesor Birch uaktualnił nam Pokédexy i... Okej, wszystko skończone. Dostaliśmy uaktualniony Pokédex. Teraz słuchajcie. Stałeś się mistrzem, ale twoja przygoda z Pokemonami jeszcze się nie kończy. Droga Pokemonów nie ma końca. Gdzieś jest ścieżka z bujną trawą, która nacieka na ciebie. No i tak. Jak już wcześniej wspominałem, nasza przygoda się nie kończy, bo zostało jeszcze wiele do zrobienia. I proszę bardzo, teraz mamy inną numerację w Pokédexie, bo mamy Pokédex National Pokédex, w którym mamy wszystkie Pokemony ze wszystkich regionów do trzeciej generacji. Czyli póki co 373 Pokemony. Chyba jest ich 386, ale do końca nie jestem pewien. Chyba trochę nawet więcej. No i cóż, na końcu mamy właśnie Pokemony z Hoenn. Dobra, tak może będzie szybciej. Tu gdzieś mamy Pokemony z Johto. A tutaj z Kanto, z pierwszych generacji. Dobra. Oczywiście możemy sobie przestawić Pokédex do trybu Hoenn. Wystarczy wejść tutaj i ustawić Hoenn Dexa. Aj, to było search. Dobra, switch. No i teraz mamy Pokédex w trybie Hoenn. Na razie będziemy go w tym trybie właśnie używać, bo nie mamy żadnych Pokémonów spoza Hoenn. Ach, niby początek, a tyle rzeczy właśnie się dzieje. O i właśnie, nie wspomniałem o przedmiocie, który dostaliśmy od naszego ojca, a jest to SS Ticket. Jest to ticket, dzięki którym będziemy mogli popłynąć promem. <laughs> Czy jest to ticket? Jest to bilet. Ja też to potrafię powiedzieć. Oj proszę, mamy telefon. Cześć Brandon! To ja, Scott! Jestem teraz na pokładzie SS Tidala. Czyli tego promu. Świetnie się czuję na morzu. Korzystając z okazji, jest pewne miejsce, do którego chciałbym cię zaprosić. Jeśli cię to zainteresuje, to wejdź na prom, obojętnie czy w Slateport, czy w Lilycove. Opowiem ci szczegóły, gdy się spotkamy. Będę czekał. Ciekawa oferta od Scotta, więc dlaczego by go nie odwiedzić?
Tak, ale przy sobie nie posiadam żadnego Pokemona, który znałby Fly. Więc muszę iść do Littleroot, znaczy Littleroot jestem, do Oldale. Czy będą jakieś dzikie Pokemony? Nie. Może tu? Ha! Udało się. No i tak. I w sumie dobra. Zerknijmy teraz do boksu, bo dokładnie sam nawet nie pamiętam, jakie mam Pokemony. Ach, tak to jest, jak się przez całe wakacje nie zaglądało do save'a. Aha, czyli Pokemony mam takie. I Winauta. No i tak, wezmę Pokemona, który zna Fly, czyli Altarię. Za. Laligo powiedzmy. No i jeszcze jakieś Pokemony takie niedotrenowane, czyli te, które mają poziomy 55. Będę się teraz głównie nimi bił, bo trzeba je trochę dociągnąć. Może jeszcze Ninetales. I jeszcze Zalanturna, może Donphan. No dobra, więc takie ustawienie drużyny będzie dobre. A i Pokemony, których jeszcze nie trenowałem, nie będę ich trenował powyżej poziomu 50. Dlaczego? Sami zobaczycie. Dobra, więc najpierw ustawmy jakoś skład. No i korzystając z okazji, póki jeszcze jesteśmy w Oldale Town, zajdźmy do Pokemon Marta, bo chciałbym wam tutaj coś pokazać. Zapewne zauważyliście, że tutaj mamy coś takiego, jakąś kartkę, listę. Ale jest to kwestionariusz, który możemy wypełnić. Więc wypełnijmy go. Przejdźmy do trybu literowego. I jakie to było hasło? A, już pamiętam. Musimy tutaj wpisać pewne wyrażenie, że tak powiem. A brzmi ono link together with. Trzeba szukać tych słów, ale dobra. All. Gdy wpiszemy te słowa, pracownik Pokemon Marta się odezwie. O, witaj. Znasz te słowa. To oznacza, że musisz wiedzieć o Mystery Gift. Od teraz powinieneś móc otrzymywać Mystery Gifts, czyli tajemnicze upominki. Teraz, gdy zapiszesz grę, będziesz mógł dostać się do Mystery Gifts. Wow! Więc może A zresztą, wyjdźmy może z Pokemon Marta. Zapiszmy grę. I zobaczmy, co to są te Mystery Gifts.
Czyli zresetujmy grę. I od teraz mamy dostęp do takiej oto opcji. Jest to opcja Mystery Gift, dzięki której będziemy mogli otrzymywać różnego rodzaju ciekawe upominki. Niestety, ona potrzebuje podłączonego adaptera Wi-Fi, a w tej chwili go nie mam podłączonego. Ale cóż, wróćmy do gry. Tak, i jesteśmy w Oldale Town. No dobra, więc teraz możemy sobie polecieć, bo mamy Altarię. Na przykład do Slateport czy Lilycove, a może do Lilycove. No i od tej chwili, od kiedy dostaliśmy bilet, przeszliśmy Ligę Pokémon w Lilycove i w Slateport w porcie pojawia się statek, prom, którym będziemy mogli płynąć. Witaj. Jesteś tutaj na prom? Mogę zobaczyć twój bilet? Pokazaliśmy bilet. Doskonale, wszystko, czego potrzebujemy. Więc gdzie chcesz płynąć? No i póki co możemy płynąć tylko do Slateport, więc płyńmy. Wsiadamy na prom i płyniemy. No i proszę bardzo, jest tutaj Scott. Więc witaj, witaj, Brandon, Brandon. Coś się dzieje, a więc chciałem zejść na ląd, ale cieszę się, że ciebie spotkałem. Gratuluję, że zostałeś mistrzem Ligi Pokémon. Jest pewne miejsce, do którego chciałbym cię zaprosić. To Battle Frontier. Co to jest za miejsce? Dowiesz się, jeśli tam się dostaniesz. Jeśli je zobaczysz, no. Poinformowałem kapitana o tym. Następnym razem, kiedy będziesz brał prom, będziesz mógł dostać się do Battle Frontier. Okej, Bran, będę tam czekał na ciebie. No i cóż, Scott opuścił nas. Tak, mamy nadzieję, że dobrze minie ci podróż. Tak, jesteśmy teraz na promie.
To trochę potrwa, zanim dopłyniemy do lądu. Możesz odpocząć w swojej kabinie. Twoja kabina ma numer 2. Jest tam wygodne łóżko, w którym będę mógł sobie odpocząć. I to jest nasza kabina. W naszej kabinie mamy właśnie swoje łóżko, w którym możemy odpocząć. I gdy w nim się prześpimy, dostaniemy się już, znaczy będziemy już właściwie na miejscu w Slateport. Ale do Slateport i do Slateport dopłyniemy do następnym odcinku. Więc zapiszmy grę i zobaczmy, co nas czeka właśnie w następnym odcinku. W następnym odcinku powalczymy z trenerami na statku. Zwiedzając go, spotkamy również pana Braineya. Odwiedzimy również ładownię pełną trenerów. I nie tylko. I na koniec dopłyniemy do Slateport, gdzie wysiądziemy i będziemy kontynuowali naszą wędrówkę przez Hoenn. No i to wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że nie wyszedłem zbytnio z wprawy, przez 2 miesiące nic nie nagrywałem. No i przyznam się, że nawet zacząłem się denerwować przed nagraniem tego odcinka. A nerwy mi minęły już po 11 odcinku, więc nie wiem, coś jest chyba nie tak. Ale cóż, myślę, że chyba nie wyszedł aż tak najgorzej. No, co prawda dużo akcji się nie działo, może był trochę nudny, ale myślę, że następne odcinki będą ciekawsze. I pozostaje mi zaprosić na nie was bardzo serdecznie i pożegnać się z wami. No to cześć!